To jest Dzieje się. Podcast polityczny dziennikarzy TOK F M, Wyborcza kropka p l, Polityki Insight i Radia Z.
Dominika Wielowieyska, dzień dobry. Witamy w podcaście Dzieje się, w którym omawiamy najważniejsze polityczne wydarzenia tygodnia, a ze mną w studiu są
Beata Lubecka, Radio Z. Dzień dobry.
Karolina Lewicka, Radio Tok F M. Witam Państwa.
Andrzej Bobiński, Polityka Insight. Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy o, jeszcze chwilę o expose Donalda Tuska w kontekście możliwej rekonstrukcji rządu, co się tak naprawdę z, z tą koalicją dzieje, jak się spierają albo nie spierają. Porozmawiamy także o tym, że Karol Nawrocki, prezydent elekt, mebluje sobie kancelarię i co z tego meblowania wynika. No i na koniec może taka ciekawostka z problemem Michała Kołodziejczaka, wiceministra Michała Kołodziejczaka z dyplomem. Ale zaczniemy jednak od problemów koalicji rządzącej. Expose, a później możliwa rekonstrukcja i co z tej rekonstrukcji, rekonstrukcji wynika. Czy będziemy mieli do czynienia rzeczywiście z jakimś nowym otwarciem, czy też po prostu wszystko pójdzie swoim starym torem. No i ocenę tej sytuacji proszę najpierw Andrzeja.
No ja słucham wszystkich komentarzy i mam poczucie, że um, no, wykonanie tego wystąpienia Donalda Tuska, bo zdaje się, że nie było to expose, a wystąpienie, nie spotkało się z oczekiwaniami komentatorów wszelakich, ale też osób obserwujących. Natomiast myślę, że spełniło parę innych celów i myślę, że mogło być w ogóle zaprojektowane, żeby inne cele spełnić. Przestaliśmy rozmawiać o porażce Rafała Trzaskowskiego. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że teraz wszyscy rozmawiamy o tym expose i o tym, co się dzieje w koalicji, co jest dosyć naturalne, ale jednak wyobrażam sobie, że moglibyśmy jednak rozpamiętywać, rozliczać, zastanawiać się, kto nawalił, co poszło nie tak, a tutaj jednak już dosyć szybko i sprawnie przeszliśmy do następnego etapu, możemy ponarzekać na coś innego. Po drugie, ja nie mam poczucia i nie mam wrażenia, żeby Donald Tusk w jakimkolwiek momencie zakładał, że to jest nowe otwarcie. Myślę, że nowe otwarcie jest zaplanowane na okres porekonstrukcyjny, kiedy jest czas, żeby przygotować jakieś plany, jakieś pomysły na rządzenie. To miało być podsumowanie tego, co było i otrzymanie głosu, który pozwoli właśnie pójść do przodu. To znaczy Donald Tusk robił to w ramach uporządkowania i uspokojenia nastrojów, co nie do końca mu się udało, bo te nastroje cały czas buzują i wszyscy są niezadowoleni i wszyscy uważają, że wszystko miało być inaczej. Natomiast nie wydaje mi się, żeby w założeniu tu był plan na expose, na nowe otwarcie, na przedstawienie planu rządzenia na następne dwa lata. Pewnie niektórych rzeczy zabrakło. Myślę, że zabrakło w ogóle takiego spotkania z wyborcami, wyjścia do wyborców i powiedzenia, słuchajcie, wszystko będzie dobrze. Natomiast to expose moim zdaniem służyło czemuś innemu i tak naprawdę też my, jako dziennikarze, osoby obserwujące to, Zakładam, że wszyscy siedzieliśmy o tej dziewiątej rano i oglądaliśmy to wystąpienie sejmowe, tak? Ale koniec końców co się przebiło? Przebiła się jednak, wydaje mi się, bardziej e, poza tą naszą bańką, taką profesjonalną powiedzmy, awantura z posłami już w momencie odpowiadania na pytania poselskie, a następnie głosowanie, w sensie zostało wygrane, jest dyscyplina, koalicja się trzyma, idziemy do przodu, rozpoczynamy.
No i jaka dyscyplina? Wszyscy na miejscu, <laughs> wszyscy głosują, nikt się nie wyłamał.
Wszyscy są, wszyscy głosują, wszystko jest. Więc ja, ja y, rozumiem, że to expose, jeżeli to było expose, moim zdaniem nie było, nie spełniło oczekiwań, ale wydaje mi się, że te oczekiwania też były trochę roz, rozbujałe i też nie wydaje mi się, żeby szczerze mówiąc siedem dni po porażce w kraju, który bardzo lubi histeryzować i rozpamiętywać, to był świetny moment, żeby teraz przedstawić plan na rządzenie. Wydaje mi się, że to wymaga jednak namysłu, spokoju, rozmowy i, i, i myślę, że taki czas, że to, na co ja będę patrzył tak naprawdę, to jest co się będzie działo w lipcu, jak będzie wyglądała ta rekonstrukcja i co z niej będzie wynikało.
Dobrze, to zaraz jeszcze do tej rekonstrukcji wrócimy.
Tak.
Jeszcze chwilę się zatrzymajmy przy tym wystąpieniu Donalda Tuska w Sejmie, no i tych pytaniach, odpowiedziach, podsumowaniu, które Tusk zrobił na sam koniec tej debaty, głosowanie. Beata.
No ja się więcej dowiedziałam właśnie z tych pytań, z tej fazy pytań, niż tego, co powiedział premier. Ja miałam takie wrażenie, że to jednak było tak trochę na, plan, na prędce klecone i ja się nie zgodzę, że to nie było expose. To było dla mnie expose i to, co ja zapamiętałam. I to generalnie na, na początek zabrzmiało dla mnie y, zachęcająco, że y, tak trochę powiedziałam pod publikę, ale było to zgrabne ze strony premiera, kiedy powiedział, że wszyscy na tej sali to znamy i zna, y, albo prawie wszyscy to znamy i smak. Y, Takie było to ludzkie, takie odwołanie do emocji, że znamy i smak sukcesu i porażki, ale ja nie wiem, co to jest kapitulacja.
Porażki.
Myślę sobie, no to teraz będzie z przytupem. I potem to żarło i zgasło, więc już <laughs> takie to było moim zdaniem rytualne. To, że będzie wotum zaufania, to było dla mnie oczywiste, że właśnie trzeba pokazać, że jesteśmy tutaj zwarci, gotowi, że nie ma tutaj żadnych maruderów, nikt się nie zatnie w windzie, nie zapomni, nie dojedzie, że absolutnie musimy zaprezentować.
Tak, to, to jest ważne.
Więc, więc to była taka też klasyczna ucieczka do przodu. Ale też zgodzę się z Andrzejem. Właśnie chodziło o to, żeby już przestać o tym rozpamiętywać, dlaczego przegrał Rafał Trzaskowski, a że trzeba rozliczyć sztab, a że coś tam. No jednak idziemy do przodu. Natomiast mi jednak trochę zabrakło takiej... Tam było za mało dla mnie ognia, żeby jednak premier polskiego rządu pokazał, że mamy jakoś, jakiś plan B, czy też plan A, że idziemy i chcemy zrobić to, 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 to. I za dużo było o tym PiSie, bo właściwie to było trochę tak, że kontynuujemy to, co robiło Prawo i Sprawiedliwość. Przepisywanie sobie trochę takiego sukcesu, można powiedzieć, jeśli chodzi o osiemset plus, no jednak nie, no to były pomysły Prawa i Sprawiedliwości, więc no, no zabrakło mi jednak takiej, takiej,
Ale dobrze, ale powiedziałaś, że więcej się dowiedziałaś z pytań. To co ci z tych pytań kierowanych do premiera utkwiło w pamięci?
no chociażby to, że, no chociażby to, że, że jednak premier bierze pod uwagę mm, chociaż też się do tego nie za bardzo przywiązuję, ale że bierze pod uwagę, że ewentualnie w, m, bierze się pod uwagę, że wprowadzimy jakieś kontrole na granicy z Niemcami, bo to jest taki palący problem. I o tym te pytania powracały już od ponad pół roku. Dlaczego my tego nie robimy? Dlaczego skoro Niemcy nas tak traktują, dlaczego my tego nie robimy? No tutaj to, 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 to jakoś tam się pojawiło. Więc no takie mam, mam duży niedosyt. Myślę, że nie jestem tutaj, że Andrzej też o tym wspominał, że jakoś tak no, nie, no, no nie ma zachwyconych tym expose, chociaż myślę, że tak zwani silni razem, silniczki na pewno byli zadowoleni.
Karolina.
To ja pójdę krok dalej. Będę w czwartku, a nie w środzie, <laughs> kiedy było wystąpienie bądź expose premiera Donalda Tuska. I szef polskiego rządu powiedział w pewnym momencie, że musimy pamiętać, że polityka to jest gra drużynowa i że nie będzie już tolerował tych publicznych sporów. Nie róbmy więcej tego typu błędów. Środa, przedpołudnie, czwartek po południu. Organizuje konferencję ministra do spraw równości Katarzyna Kotula, która już doskonale zdaje sobie sprawę, bo wszystkie wróble na mieście o tym ćwierkają, że zostanie zrekonstruowana. I albo po prostu straci stanowisko, albo też zostanie pełnomocniczką, tak, przy Ministerstwie Rodziny.
Ale Lewica jej broni jeszcze.
I ministra Kotula wychodzi i mówi, że dość czekania. Ten rządowy projekt o związkach partnerskich utknął w Komitecie Stałym Rady Ministrów. Naprawdę oni obiecali w kampanii rodzinom, które żyją w takich związkach teraz niezalegalizowanych, a chcą je zalegalizować i w związku z tym oni tożsamy projekt składają jako projekt poselski. No i dobrze, teraz pojawia się pytanie, czy zostało to z kimkolwiek uzgodnione?
Nie.
Dzwonię, sprawdzam. Nie. Z nikim nie zostało uzgodnione. Od jednego z polityków lewicy usłyszałam, że ministra Kotula postanowiła zadbać o swój wizerunek, ponieważ już praktycznie wie, że straci to stanowisko, no to wychodzi z taką inicjatywą, żeby jednak nie było takiej totalnej porażki funkcjonowania na tym stanowisku i żeby, jak to ładnie ujął mój rozmówca, polec na takim polu chwały, tak, z tym projektem. Tylko,
Wierna swoim ideałom, walczę do końca i padam.
tylko ja się uprzejmie pytam, gdzie ten brak publicznych sporów? Bo wiecie, jak to będzie wyglądało. Projekt będzie poselski procedowany w Sejmie. Władysław Kosiniak-Kamysz, który opowiada, że wynik wyborów prezydenckich jest wskazówką taką, by ta koalicja skręciła w prawo, a nie w lewo. Tak, no przecież nie będzie głosów ludowców, więc ten projekt, jedynie co się, to, co się może z nim wydarzyć w Sejmie, to on może wylądować w koszu, tak, na poziomie parlamentarnym.
Albo w jakiejś tam komisji będzie tam zalegał miesiącami na przykład.
Tak, no więc to jest jeden obrazek, który sobie zestawiłam po środowym wystąpieniu premiera. Drugi. Dużo o PiSie było, powiedziała Beata, i rzeczywiście było bardzo dużo, a w czwartkowym poranku miałam Tomasza Siemoniaka.
I Tomasz Siemoniak mówi mi w pewnym momencie coś takiego. Tu Tusk musi zostać, jest naszym liderem, jest naszym przywódcą, a poza tym będzie kluczowa rozgrywka między Tuskiem i Kaczyńskim w dwudziestym siódmym roku. I pomyślałam sobie tak, oni nie wyjdą z tego duopolu, z tej rywalizacji Tusk-Kaczyński, dopóki obaj politycy nie odejdą na emeryturę polityczną. Oni nie znają innego sposobu na funkcjonowanie w polityce, jak tylko rywalizacja, to starcie między dwoma no, wybitnymi politykami. Każdy jest wybitny na swój sposób, tak? Między Jarosławem Kaczyńskim a Donaldem Tuskiem, więc nie ma tam zmiany filozofii myślenia, że musimy jakoś inaczej podejść do tematu. Tego na pewno nie będzie. I trzecia rzecz, to z kolei Andrzej powiedział o tym, że trochę było to wystąpienie taką próbą przesłonięcia porażki Rafała Trzaskowskiego. Już o tym nie rozmawiamy. Od początku o tym nie rozmawialiśmy. To znaczy na posiedzeniu klubu parlamentarnego kwestię rozliczenia sztabu Tusk uciął i wiemy, że jedyną konsekwencją będzie strata pewnie stanowisk, czy to przez Adama Szłapkę, nie wiem, Barbarę Nowacką, na pewno Sławomira Nitrasa.
Mhm.
Ale od początku zauważcie, że ta dyskusja o porażce Rafała Trzaskowskiego była niemalże wyłącznie dyskusją o porażce Donalda Tuska i jego rządu. To właściwie wydarzyło się już w wieczór wyborczy, kiedy ten late poll spłynął, tak? Mówiliśmy o tym, że przegrał Donald Tusk, nie o tym, że przegrał Rafał Trzaskowski. I wracamy trochę żartobliwie, a trochę na serio do tej opowieści o winie Tuska. To znaczy, jak bardzo zawiódł wyborców rząd, że milion trzysta sześćdziesiąt tysięcy ludzi, którzy głosowali na tę koalicję w październiku dwudziestego trzeciego roku, pierwszego czerwca, nie, dwudziestego piątego nie zagłosowało na Rafała Trzaskowskiego.
Chciałam porozmawiać o tym, co dzieje się wewnątrz koalicji, bo trochę Karolina o tym mówiła i właśnie w tym kontekście o rekonstrukcji rządu. Ja muszę powiedzieć, że zgadzam się z wami oczywiście, że to wotum zaufania, tak zrozumiałam wypowiedzi wasze, że to wotum zaufania musiało nastąpić, żeby przeciąć te spekulacje, czy ten rząd ma większość, czy nie ma. No idziemy do przodu, jest jak jest, trzeba sobie radzić w
Odciąć się od
Ale, ale, ale z drugiej
tych warunkach.
wypowiedzi Marka
strony, ale jak
Tak.
Sawickiego.
miałoby się to, przepraszam, ci wejdę w słowo, jak miałoby się to rozstrzygnąć? No przecież to podcinaliby gałąź, na której siedzą, prawda?
Tak, ale, to, ale symbolicznie, symbolicznie to musiało nastąpić.
No to
Ważne, że wszyscy zagłosowali, ale oczywiście sądzę, że z punktu widzenia wyborców tej koalicji obecnie rządzącej, no jednak y, można było się spodziewać czegoś więcej, to znaczy takiego minimum na poziomie symbolicznym, że wychodzi na konferencję prasową premier Donald Tusk, Włodzimierz Czarzasty, Szymon Hołownia, Władysław Kosiniak-Kamysz i to oni ogłaszają, idziemy razem.
mhm.
Nawet jeżeli się różnimy, dyskutujemy wewnątrz, ale idziemy razem i będziemy walczyli o poparcie wyborców. Takiej konferencji nie było.
Nie było.
Była konferencja Bez Tuska, bo było powiedziane, że musiał gdzieś wyjechać. No nie, litości. <laughs> Litości. Nie, no nie, coś tutaj nie gra.
Nie gra.
Ale słuchajcie, no bo tak, jedna rzecz a propos tych rozliczeń, wydaje mi się, że rozliczeń też nie było dlatego, że potrzebne było to głosowanie, żeby to głosowanie się odbyło i z tego, co ja słyszałem, to teraz, jeżeli miałoby dojść do rozliczeń, to nie będą po tym głosowaniu, tak?
Andrzej.
W sensie ta dyscyplina i to głosowanie było potrzebne do tego, żeby właśnie pójść do przodu i teraz można e, różne osoby ukarać, jeżeli to się rzeczywiście wydarzy. Robienie tego przed głosowaniem byłoby jakoś tam ryzykowne i mogłoby wywołać jakieś, jakieś wstrząsy wtórne, więc, więc to jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że mm, no, o tym jest chyba ten spór i o tym to, to jest to napięcie w koalicji. To znaczy Donald Tusk chce teraz zdyscyplinować wszystkich i powiedzieć, idziemy razem. Wręcz ja bym zakładał, że z myślą taką długofalową, to znaczy, żeby ich wszystkich wciągnąć na jedną listę i żeby pójść na jednej liście w dwudziestym siódmym do wyborów i że potrzebujemy stworzyć front narodowy, który będzie ochroni nas przed PiSem i że to jest w sposób naturalny, to jest to, co mówiła też Karolina. No to, tak funkcjonuje Tusk, tak funkcjonuje Kaczyński. Musimy się zjednoczyć po to, żeby pokonać, to jest to, co mówi Siemoniak, żeby pokonać Kaczyńskiego, jasne, a z kolei koalicjanci poczuli wiatr w żagle i poczuli, że jesteśmy potrzebni, że bez nas nic się nie wydarzy, w związku z czym i że Tusk jest słaby. Więc koalicjanci poczuli, że Tusk jest słaby, Tusk, Tusk poczuł, że w związku z tym musi ich zdyscyplinować i to jest to napięcie, które jest dosyć naturalne w polityce i które my obserwujemy. My chcielibyśmy, żeby wszyscy się złapali za ręce, uśmiechnęli i powiedzieli, jesteśmy razem, no ale każdy ma, tu są rozbieżne interesy, jest i, i moim zdaniem wręcz już jest gra, która się rozpoczęła pod, nawet nie pod kampanię w dwudziestym siódmym, ale pod układ sceny politycznej w dwudziestym siódmym. Więc dla mnie to jest Ja, mi chodzi trochę o to, że my oczekujemy rzeczy, które się, są niespełnialne moim zdaniem, na przykład harmonii i pogodzenia w obliczu porażki.
Ale Andrzeju,
No siłą rzeczy muszą być
Andrzeju, ale, ale,
Ale ja tutaj jeszcze, a ja tylko powiem jedną rzecz.
emocje.
Przecież przez półtora roku y, był taki, a nie inny przyjęty model rządzenia, że właśnie Donald Tusk właśnie jakby się trochę przyglądał, że ci się kłócą tam generalnie, tak jakby taki y, dobry ojciec, y, no, który patrzy na swoje dzieci, które tam po prostu trochę rozrabiają w tej piaskownicy. No, a tu może trzeba było od razu wziąć, y, no jednak narzucić taki taki dryl trochę wojskowy. Ja wiem, że być może to masz rację, że może to jest nierobialne, po prostu to nie jest Prawo i Sprawiedliwość.
ale
No. A też jeszcze w kontekście, skoro to ma być jednolita komunikacja, bo tutaj słyszymy, że ta komunikacja zawiodła, no to patrzmy właśnie, jak się zachowuje Prawo i Sprawiedliwość.
Mhm.
Tam jest, są przekazy dnia. Ja nie wiem, czy to źle, czy to dobrze, ale generalnie oni są w stanie narzucić swoją narrację. Co więcej, taki podam przykład. No, y, y, no nie wiem, na ile on będzie taki y, znaczący, znamienny, wiarygodny, ale jadę sobie taksówką i pan taksówkarz mi mówi tak, no tak, no rozmawiamy właśnie o wyborach i tam o, o expose. Sam narzucił ten temat. Ja mówię, i on nagle wyskakuje z takim oto komunikatem. No bo ten Tusk to przez półtora roku nie przychodzi do Sejmu. Ja mówię, proszę pana, ale skąd pan w ogóle ma takie informacje? I dopiero on, Tłumaczyłam, no faktycznie, więc jak mocno wbija się ta narracja. Natomiast po tej stronie, no każdy sobie rzepkę skrobie. No jeżeli to tak będzie wyglądało, no to tak, wielogłos.
Jest wielogłos.
I ja z jednej strony nie mam nic przeciwko, tylko że no jakoś, no, no nie wiem, no to nie może być tak, że, będą, że to jest po prostu parada solistów, no.
Tak, to robi wrażenie chaosu. Karolina.
No właśnie.
To a propos tej jednej listy, bo rzeczywiście to się teraz rysuje patrząc na sondaże. Zaznaczam, że jeszcze dwa i pół roku do wyborów, ale teraz rzeczywiście rysuje się ten scenariusz z jedną listą i od razu powiem wam, co usłyszałam.
No.
Mhm.
Od Platformy nieustannie słyszę, że im bardzo zależy, żeby Lewica szła jednak na osobnej liście i żeby była na tyle silna, że będzie miała spokojną głowę o przekroczenie progu, ze względu na to, że gdyby miała powstać taka większa lista obejmująca więcej partnerów niż tylko Platformę Obywatelską, czy właściwie Koalicję Obywatelską, która jest już składową kilku podmiotów, choć te poza Platformą są niewiele znaczące, to byłoby to ugrupowanie jednak centro prawicowe, tak?
Mhm.
Więc ta lewica osobno, która zbiera ten silny elektorat, który ma serce po lewej stronie, byłaby w tej układance niezwykle potrzebna i z punktu dzisiejszych rachunków byłoby to najkorzystniejsze. Natomiast wydaje mi się, że nie będzie innej możliwości, jak tylko wzięcie na listy Szymona Hołowni i P S L u.
Mhm.
Usłyszałam, słuchajcie, z kilku już źródeł, że Trzecia Droga jest projektem przeszłości i że ona na dniach się rozpadnie, ta Trzecia Droga. Tak, no dla nas to jest oczywiście oczywiste.
Tak.
Mówimy o tym od wielu tygodni, że nie ma żadnej współpracy między P S L-em a Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, że jest bardzo wiele napięć między politykami obu ugrupowań, że wszyscy dostrzegają, że nie ma jakiegoś wspólnego mianownika, że ten sojusz był sojuszem taktycznym na wybory dwudziestego trzeciego roku, więc niewątpliwie.
Mhm.
Ale przytoczę wam taki dialog, który miałam z jednym z polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Usłyszałam, że no, my jesteśmy dobrej myśli jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, bo robimy oczywiście wewnętrzne badania sondażowe i dziewięćdziesiąt procent tego elektoratu, który jest elektoratem trzeciej drogi, należy do nas. A mówię, aha, czyli mają państwo, mówię, takie trzy cztery procent. Nastąpiła cisza. No tak.
Mhm.
Tak, więc no powiedzmy, że trzecia droga w, podzielona to jest P S L jeden dwa procent, tak?
Mhm, mhm.
I będzie cały czas powtarzał, że jest niedoszacowany i że prawdziwym sondażem będą wybory w dwudziestym siódmym roku.
Mhm.
No i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt trzy, cztery, może pięć procent. Pamiętajmy, słuchajcie, że wybory prezydenckie pokazały, że Szymon Hołownia jako lider nie budzi już żadnych emocji. Żadnych, tak? Więc będzie bardzo
Tak, i tu właśnie
Naprawdę?
trudno.
Mhm.
Wow.
Tak, tak, tak.
do tego chciałam nawiązać między innymi, bo to jest trochę taka sytuacja, w której szczególnie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, nie chodzi mi o to, żeby akurat tę partię krytykować, tylko staram się to przedstawić w kategoriach takiej skuteczności politycznej. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt o wiele większym stopniu niż inni koalicjanci cały czas jest w zwarciu z innymi sojusznikami.
Jesteśmy w rządzie i w opozycji.
Mhm.
I Szymon Hołownia ustawił się w roli recenzenta tego rządu. Właściwie udaje tak, jak byłby w opozycji i Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, ministra Rozwo- nie.
Nie, nie.
Nie, nie, fundusze.
Funduszy, funduszy, przepraszam, tak.
Funduszy i polityki regionalnej.
Właściwie też występuje w tej roli. I powiem tak, Hołownia przyjął tę taktykę w kampanii prezydenckiej. Co to mu dało? pięć procent, a kiedyś miał piętnaście procent. To był
Mhm.
Znaczy to mu dało w dwa tysiące dwudziestym, no ale to...
ten efekt tej polityki, tak?
Ale on wtedy był...
To pięć lat temu, prawda?
Tak, dokładnie, i był w opozycji do PiSu.
Trzecia droga w sondażach wygląda źle, więc moja uwaga tylko jest taka, to znaczy Hołownia kontynuuje strategię, która nie przyniosła mu żadnych korzyści, dlatego że ustawianie się w roli recenzenta własnego rządu nikomu jeszcze w trzeciej R
Straceńczą, tak.
Mhm.
P nie przyniosło wymiernych korzyści. Albo jesteś w opozycji, albo jesteś w rządzie i wtedy konsekwentnie bronisz tego rządu i walczysz do, że tak powiem, przepraszam za sformułowanie, ostatniej kropli krwi.
To ja ci powiem, co usłyszałam od jednego z polityków Koalicji Obywatelskiej a propos tego, co robi Szymon Hołownia. Usłyszałam, że to jest polityczny analfabetyzm, tak? Że w ogóle, szanowni państwo, koalicjanci w kuluarach niezbyt <laughs> dobrze o sobie mówią, ale taka jest
To prawda.
Ale szczególnie źle o, o Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt.
polityka. Tak, natomiast jeszcze ciekawa rzecz a propos Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, ponieważ ją gościłam w czwartkowym poranku i zadałam na antenie pytanie, czy będzie zrekonstruowana.
Powiedzmy tak, że tu jest...
Powiedziała, że absolutnie nie, że ona w tym rządzie zostaje.
Tak, bo Szymon...
To było dla mnie zaskakujące, tak.
Nie no, Szymon Hołownia chce, żeby ona była wicepremierką nawet, to znaczy, żeby ona awansowała.
Tak, natomiast słyszę, że oczywiście jest duży nacisk ze strony Platformy Obywatelskiej na premiera, żeby usunąć z rządu dwie polityczki Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, to znaczy Paulinę Hennig-Kloskę i właśnie Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz. Słyszałam też, że Donald Tusk jest mocno zirytowany na panią minister Pełczyńską za tę, nazwijmy to, publicystykę polityczną, tak, czyli te właśnie nieustanne recenzowanie rządu z takiej pozycji nie wiadomo jakiej, za te kłótnie na portalu X z koalicjantami i tak dalej i tym podobne.
No za brak lojalności po prostu, takie elementarne, no.
Ale wiecie co, <laughs> wiecie, co jest y, y, zabawne tutaj też na swój sposób, bo jednocześnie powiedzmy ten katalog pięciu postulatów, które Polska dwa tysiące pięćdziesiąt przedstawiła, no jest jak najbardziej do dyskusji, czyli T V P, żeby troszeczkę odsunąć troszeczkę <laughs> od polityków, czy spółki Skarbu Państwa.
Mhm.
Tutaj malutka dygresja. Ja na przykład dowiedziałam się przypadkiem ostatnio, że jeśli chodzi o spółki Skarbu Państwa, to jest specjalna rada przy premierze składająca się z osób naprawdę mało kojarzonych z polityką, którzy, która to rada opiniuje wszystkich członków rad nadzorczych.
Mhm. Mhm.
Tego w ogóle nie było, ale czy ktoś o tym opowiada, że taka rada istnieje i nie siedzi tam Daniel Obajtek roz-, z, powiedzmy tam, nie wiem, z Sasinem, tylko zupełnie inny
Nie, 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 to było, nie.
Ty, tylko ja bym sprawdził, ile osób ona odrzuca, a ile po prostu przyklepuje, ale to jest inna, bo, bo ja akurat śledzę tą radę i to zadam sobie takie pytanie, ale to jest inna.
zestaw ludzi. Nie, ale tak, roz-, oczywiście, ja, ja, że
A, a to też powiedz w takim razie, kto tam zasiada, no bo to ciekawe.
Ja nie, nie, nie pamiętam nazwisk, natomiast ja, ja widzę, bo, bo
nie, to są osoby nie, niepolityczne,
Znaczy
tak, tak, tak.
natomiast że, żeby nie było wątpliwości, y, jeśli chodzi o strategiczne spółki, wszystkie <laughs> Te nominacje są zatwierdzane przez Donalda Tuska, on
spoza polityki, tak?
Tak, to jest...
to robi osobiście. Ale tutaj jest chociaż przynajmniej ten etap sprawdzenia, co to są
Tak.
Czyli ta pani z P S L-u, znaczy córka P S L-owca też była zatwierdzana przez Donalda Tuska?
za ludzie, tak? Nie, bo to nie była ten, to nie był ten poziom, bo to są rady nadzorcze spółek.
Okej. A, rady nadzorcze, nie, nie, nie zarządy, nie zarządy, rozumiem.
Więc to jest trochę inny poziom, to jest niższy, niższy poziom.
Mhm. Dobrze.
Ale i, i tutaj te wątpliwości co do obsady spółek Skarbu Państwa jak najbardziej są. Ja nie chcę tutaj jakby tego problemu pomniejszać, tylko że nawet jeżeli coś się w miarę rozsądnego dzieje, to właściwie <laughs> opinia publiczna o tym nie wie.
Mhm, mhm. Nie. Mhm.
Więc wracam tylko do, do jednej rzeczy, że ten katalog proponowany przez Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt jest słuszny. Można o tym dyskutować na wielu poziomach. Tylko że czym innym jest twarde stawianie swoich postulatów i twarde negocjacje, że ja wam to, a wy mi to, a czym innym jest po prostu nieustające walenie w ten rząd, co, powtórzę jeszcze raz, nie przynosi Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt
Mhm.
Żadnych korzyści.
żadnych korzyści sondażowych.
Ale nie macie takiego wrażenia, że oni są w takim korkociągu, że to jest taki rodzaj myślenia tunelowego, bo no, <laughs> są te straty, tak, a, a oni zachowują się tak, jakby chcieli być przede wszystkim konsekwentni w wyborze tej swojej taktyki i strategii politycznej.
Tak, tylko...
Ja nie widzę w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt chęci do jakiejś zmiany, bo nawet te ostatnie dni pokazały, że oni ciągle są na tym samym stanowisku, właśnie takim bardziej rozbijającym, konfliktującym, krytycznym.
No tak, ale posłuchajcie. Zgoda, zgoda, tylko no, polityka jest grą interesów i ja mam takie poczucie, że my bardzo często oczekujemy rzeczy, które są niespełnialne. Powtarzam się.
Tylko że to, co robi Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, jest wbrew jej interesowi.
Nie, moim zdaniem w jej interesie jest yy, odróżniać się.
Odróżniać się, tak?
No. Jest jakaś tożsamość, jest podmiotowość. I teraz jak ona walczy?
Ale to trzeba w jakiś inny sposób.
Zgoda, zgoda. W sensie metody
Ale to ja rozumiem, że Szymon Hołownia walczy o to, żeby jednak Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wystartowała samodzielnie.
istniała.
Tak.
Nie, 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 nie.
No to no tak, no na.
Myślę, że walczy o to, żeby istniała, żeby była gdzieś tam w sondażach, żeby mogli mówić, że mamy trzy, cztery, pięć, siedem procent i w związku z tym z innej pozycji negocjować potem miejsca na listach, tak?
Mhm. Mhm. Im będą silniejsi, tym oczywiście...
I, i będą silniejsi. Więc jakby i logika ich działania jest, jest dla mnie dosyć oczywista.
No bo Szymon Hołownia chce zostać tym marszałkiem cały czas.
Oni muszą się odróżnić i pokazać, o co im chodzi, po co oni są, kim oni są i co oni robią. Że psują, że przeszkadzają, że w związku z tym wytwarza się chaos. No niestety tak, tak działa polityka, ale no naturalnym jest, bo z drugiej strony wydaje mi się, że my trochę byśmy oczekiwali, że ktoś powie, gdzie idziemy i wszyscy za nim staną i powiedzą, dobra, to idziemy razem. No ale to jest jedna koalicja, to
Nie, słuchaj, Andrzeju,
Z drugiej strony
jest, to jest napięcie, wiecie, no
chodzi, chodzi o coś, chodzi o coś innego. Ja rozumiem, każdy ma swoje interesy.
tak.
Każdy lider musi zadbać o dobry wynik wyborczy, najpierw w sondażach, a potem przy urnach swojego ugrupowania.
Mhm.
Dla mnie to jest oczywiste i nie podlega dyskusji.
Tylko no, ostatnie miesiące to jest dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, dla trzeciej drogi czas zły. To znaczy ostatnie miesiące pokazały, że ta droga, którą podążają, występowania właśnie trochę w rządzie, trochę w, z pozycji opozycji jest dla nich niekorzystna, bo oni mają niskie notowania w sondażach, więc oni musieliby się wymyślić na nowo.
Mhm.
Podobnie zresztą jak Platforma Obywatelska, ale o tym już mówiliśmy, że oni będą po prostu w tym zwarciu Tusk-Kaczyński, tak? A ja nie widzę w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt jakiegoś zrozumienia sytuacji, wymyślenia się na nowo.
Tylko poczekaj, wiesz co, Karolina, bo to jest tak, my patrzymy na to z perspektywy sondaży, a wydaje mi się, że dwa i pół roku przed wyborami politycy, szczególnie w Sejmie, patrzą na to z perspektywy ław poselskich. I oni widzą, ilu oni mają posłów. Więc my sobie myślimy, Jezu, oni w ogóle nie mają poparcia, jak oni pójdą do wyborów? A oni sobie myślą tak, mam trzydzieści dwie szable, ważę tyle i tyle, musicie się ze mną liczyć, a jak ja potem zrobię kampanię wyborczą i ile ja wygram, przegram, to pogadamy za półtora roku, powiedzmy, tak?
A Szymon Hołownia mówi, mam trzydzieści dwie szable, tak?
Natomiast w tym momencie, więc, więc jest tutaj pewna taki, taki dysonans, wiesz, że, że
No ale mamy kolejną weryfikację, kolejną weryfikację wyborczą. Niespełna pięć procent dla Szymona Hołowni. Tak to ma bardzo jasne, ale to bardzo
ale to są zupełnie inne wybory personalne, wszyscy za Trzaskowskim.
No to tym bardziej, to tym bardziej.
podważa moim zdaniem jego przywództwo polityczne i pozycję lidera. I jeszcze powiem wam jedną rzecz. Ja od samych polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt słyszę krytykę Szymona Hołowni. Na przykład, kiedy rozmawiałam z politykiem i pytałam o to, że ten, ja to nazywam słowotokiem Szymona Hołowni, że to już nie działa, że to na początku, kiedy ruszał Sejm, mhm.
Mhm.
wydawało się być atrakcyjne. Było to świeże, inne,
A teraz przerodziło się w
Mhm, mhm, mhm.
niezużyte, a teraz właśnie prze, przerodziło się w groteskę i usłyszałam od tego polityka, no bo wie pani, trzeba mieć coś do powiedzenia.
groteskę po prostu. Tak.
I ja myślę, że to jest teraz wyzwanie dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Co my chcemy ludziom powiedzieć? Jaka jest opowieść o nas odrębnej od Platformy Obywatelskiej formacji? Bo ja się wcale nie dziwię, że
Słuchajcie,
Zgoda, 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 zgoda.
on, oni nie chcą iść do Donalda Tuska i powiedzieć wodzu, prowadź, teraz my się podporządkowujemy.
Ja, ja... Mhm.
Chcą istnieć samodzielnie. Oczywista sprawa, tylko muszą się wymyślić.
A ja mam wrażenie, że jednak Szymon Hołownia cały czas nie rozumie polityki.
tylko chcę przypomnieć,
Po prostu, że to, że, że ta, to jest moje zdanie, że on cały czas po prostu nie
Ja też tak uważam.
tak, ale y, uważam, że jako marszałek Sejmu też miał swoje y,
rozumie. Pewnie się na mnie obrazi.
Są lepsze momenty.
zalety, y, ponieważ rozbrajał agresję PiSu, kiedy Jarosławowi Kaczyńskiemu zależało na tym, żeby nakręcić te emocje, taką agresję maksymalnie, ponieważ Jarosław Kaczyński uważa, że polaryzacja mu sprzyja, to jednak było to w dużej mierze rozładowywane właśnie przez Szymona Hołownię, zresztą przez Włodzimierza Czarzastego także.
Hmm. Czas tego też.
Ostatnie zdanie w tej części zamkniętej. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że dzisiejsze sondaże pokazują sytuację bardzo groźną z punktu widzenia, moim zdaniem, z punktu widzenia demokracji. Od razu tutaj zajmuję stanowisko, mianowicie, że w przyszłości Prawo i Sprawiedliwość, Konfederacja i Grzegorz Braun mogą mieć większość konstytucyjną. W sytuacji, w której Lewica idzie do wyborów osobno, każda ląduje, każda z tych partii ląduje poniżej pięciu procent. No tak wynikałoby z wyników Magdaleny Biejat i Adriana Zandberga. Mamy słabą trzecią drogę.
Mamy Koalicję Obywatelską, Trzecia Droga na granicy progu, to jest możliwość większości konstytucyjnej dla tej grupy.
Mhm.
Dlaczego uważam, że to niebezpieczne? Bo to mo- może oznaczać zabetonowanie systemu, tak aby uniemożliwić aktualnej opozycji wygrywanie wyborów. I, i to te wszystkie kwestie liderzy powinni wziąć pod uwagę we wszystkich swoich działaniach.
I wtedy spełniłby się sen Jarosława Kaczyńskiego, że mamy Budapeszt w Warszawie.
Słuchajcie, tak jest, tak, byłby, byłby Budapeszt w Warszawie jak najbardziej.
Tak, tak. Orbanizacja w Polsce.
Słuchajcie, to by było wszystko w tej naszej części otwartej podcastu Dzieje się. Mogą Państwo znaleźć ją na YouTubie i w aplikacjach podcastowych. Natomiast całość naszego odcinka znajdą Państwo w aplikacji Radia Tok F M. Bardzo zachęcamy do odsłuchania także drugiej części, bo będzie mnóstwo ciekawych rzeczy. W tejże aplikacji także znajdą Państwo poprzednie odcinki. Spotkamy się za dwa tygodnie, jako że długi weekend się zbliża, ale myślę, że też będzie mnóstwo rzeczy do <laughs> omówienia. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Dalszej części podcastu Dzieje się możesz posłuchać w aplikacji Tok F M i na tok f m kropka p l. Link znajdziesz w opisie tego odcinka.